Cześć, z tej strony Bizciak, witam Was w najnowszym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam kolejny sposób na zarobek w internecie. Dzisiaj to będzie sposób, jak zarobić na swoim własnym serwerze Discord. Raczej to będzie 5 sposobów takich, jak zarobić na Discordzie, na swoim własnym serwerze. Także jeżeli interesują Cię takie filmy, czyli te o tematyce zarabiania, to zasubskrybuj ten kanał wraz z dzwoneczkiem, a ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Ogólnie pierwsze trzy sposoby, takie jak możecie zarabiać na własnym serwerze Discord, pokażę Wam na przykładzie takiego jednego serwera, a już drugie, dwa ostatnie pokażę Wam już tak po prostu na takie moje przykłady zarobku. Już trzy pierwsze, tak jak mówiłem, na tym serwerze, a dwa ostatnie na przykładzie już takim moim. Także pierwszy sposób to jest stworzenie waluty serwerowej jakiejś tam swojej, czyli na przykład tutaj są ZNC i to możecie zrobić w bocie Unbelievable. I jest masa poradników na YouTubie, jak właśnie skonfigurować tego bota, zrobić własną walutę serwerową, także o tym Wam nie będę tutaj mówił. I mamy tutaj na tym Discordzie takie coś jak sklep serwerowy i możemy właśnie tutaj kupić tą sklep z walutą serwerową, czyli możemy kupić tą walutę serwerową. I tutaj mamy taki przelicznik akurat na tym serwerze, że jedna złotówka to jest 100 tysięcy ZNC, czyli tej właśnie waluty. Możecie zrobić więcej, możecie zrobić mniej, ale oprócz tego na tym serwerze jeszcze są własne rangi. Mamy tutaj rangę Heroes, Tytan, Gigant, sponsor. Oczywiście mówię, że ten film nie jest jakiś sponsorowany przez ten serwer, tylko po prostu na przykładzie tego serwera tutaj opowiadam o sposobach na zarobek na Discordzie. Czy na przykład mamy rangę Heroes, która kosztuje 5 zł i daje tam jakieś benefity specjalne, czyli na przykład dodatkowy zarobek, dostęp do specjalnych kanałów, ranga wyżej się wyświetla niż jakichś innych, na przykład o tutaj mamy takie rangi, to na przykład taka ranga sponsor, tutaj mamy przykład, wyświetla się właśnie wyżej. Mamy Tytan, która kosztuje 10 zł. I tutaj też mamy jakieś tam benefity, dostęp do kanałów. Ranga Gigant, czyli 15 zł. Tutaj też jakieś tam benefity, jeszcze więcej zarobku, jakiś własny kolorniku, jakieś tam bla bla bla. Dostęp do logów serwera. Dowiaduje się wcześniej o planowanych aktualizacjach serwera. Mamy rangę sponsor, która jest czasowa i też ma jakieś tam swoje benefity. I tutaj mamy cennik właśnie 5 zł to 1 miesiąc, 8 zł 2 miesiące, 13 zł 3 miesiące, 22 zł 6 miesięcy i 35 zł na właśnie rok. Tutaj właśnie ta waluta serwerowa, to już o tym powiedziałem. Kolejnym takim sposobem też na przykładzie tego serwera Discord to jest możliwość Zakupienia swojej własnej tutaj reklamy na kanale reklamy. I mamy właśnie, tutaj z tego co pamiętam było 10 zł za taką reklamę na kanale reklamy, a 30 chyba złotych na kanale własnym swoim, czyli po prostu stajemy swój własny kanał i możemy tam sobie wysyłać właśnie te nasze swoje reklamy na tym kanale, który kupiliśmy za 30 zł na cały okres. I możecie robić oczywiście te ceny bardzo różnie, to nie jest cena, która musi być na przykład 30 zł, 20 zł, 50 zł, może to być nawet 100 zł. Mamy tutaj jeszcze taki sposób, czyli możecie swoje własne reflinki, na przykład do aplikacji do zarabiania, stron do zarabiania umieszczać. Czyli na przykład mamy taką aplikację zarabiania i tutaj mamy właśnie reflink. I jak ktoś się zarejestruje z tego linku, zainstaluje aplikację, no to wtedy my dostajemy na swoje konto clip claps w tym przypadku jakieś tam pieniądze i później możemy sobie to też wypłacić. Bardzo dużo jest takich aplikacji, nawet możecie znaleźć takie na moim kanale i tam też mamy systemy referencyjne. Więc na moim kanale macie playlistę, teraz gdzieś będzie się Wam wyświetlała do stron takich, do aplikacji. Także możecie też wejść na kanał i właśnie zobaczyć sobie i potem pododawać takie coś na swój serwer i też w ten sposób zarabiać. Kolejnym sposobem to jest po prostu, to już będzie tyle, jeśli chodzi o ten serwer, na przykładzie tego serwera, ale kolejnym sposobem to jest po prostu sprzedaż naszego serwera Discord. Właśnie takie serwery Discord kosztują nawet po 500 zł, zaraz właśnie znajdę na Allegro. I mamy tutaj takie przykładowe ogłoszenie o sprzedaży serwera Discord z 1000 osób na serwerze. I startuje tutaj właśnie cena od 100 dolarów, czyli prawie 400, czy nawet 400 w tym czasie złotych, czyli po prostu do tego nam są potrzebni członkowie serwera. To Wam też powiem właśnie w kolejnym sposobie, jak właśnie łatwo zdobyć właśnie osoby na serwerze Discord. Możemy to zrobić w ten sposób oczywiście. Ja Was do tego nie zachęcam, ani nie namawiam. To jest Wasz wybór. Możecie zrobić na przykład coś takiego, że robimy serwer zarabianie za zapraszanie, coś w tym stylu i na przykład mamy taki tam rozpisany cennik, czyli na przykład za 20 zaproszeń płacimy 20 zł, za 50 zaproszeń płacimy 30 zł, 100 zaproszeń powiedzmy 50 zł. Na przykład PaySafeCard, PayPal, takie opcje płatności i po prostu są osoby, które będą zapraszać właśnie swoich znajomych. Oczywiście my tych pieniędzy później nie będziemy wypłacać, także Coś takiego, coś w tym stylu, czyli po prostu zapraszają osoby. Mamy takiego bota, on nazywa się, już wam pokazuję, Invite Manager. O, widzimy, tak to się prezentuje. Konfiguracja nie jest w ogóle, nie jest w ogóle trudna, tutaj macie nawet filmik, który pokazuje nam, jak możemy właśnie skonfigurować takiego bota, jak możemy używać komend i tak dalej. Więc po prostu osoby zapraszają, sprawdzają tam swoje zaproszenia, tam mają całe statystyki, ile osób zaprosili i tak dalej. I później zgłaszają się po odbiór nagrody i oczywiście tej nagrody nie dostaną. Wiem, jak takie serwery działają, czyli najczęściej po prostu osoba, która chce zgłosić się po nagrodę i właśnie już odebrać tą nagrodę, już ma tam powiedzmy 50 zaproszeń, chce odebrać ileś tam złotych, ile tam sobie ustalimy. I po prostu ta osoba dostaje bana, żeby też nie poinformowała właśnie innych użytkowników Discorda właśnie, że takie coś się dzieje i że po prostu inni osoby zapraszali. I później na przykład mamy powiedzmy te 1000 członków na Discordzie i możemy po prostu ten Discord nasz sprzedać albo na jakichś zagranicznych grupkach, albo na polskich grupkach. Z tego co wiem, to za granicą te ceny za sprzedaż są dużo, dużo większe, także bardziej się opłaca sprzedać ten serwer na zagranicznych jakichś stronach zagranicznych, jakichś forach, grupkach. Oczywiście ja wam ani tego nie odradzam, ani wam tego nie zachęcam, po prostu mówię wam jak jest, że jest taki sposób właśnie, że możemy sobie w ten sposób nabić członków i później właśnie ten serwer sprzedać. Także w tym odcinku sposobów na zarobek na Discordzie to by było chyba już na tyle. Także zostawcie łapeczkę w górę, jeśli ten film wam pomógł, ten film wam się spodobał i subskrypcję na kanale z dzwoneczkiem. A postaram się może nagrać jakiś jeszcze kolejny poradnik, gdzie pokażę jeszcze kolejne, jeszcze inne sposoby na zarobek na serwerze Discord. Także to by było na tyle, do zobaczenia i cześć!